Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Pogoda nie sprzyjała nagrywaniu ani wychodzeniu z domu, więc znalazłam w internecie pytania i wybrałam te, które wydawały mi się najciekawsze i mam nadzieję, że Wam też się spodobają i Was zainteresują. Więc odpowiemy sobie dzisiaj na te pytania, a na końcu będzie troszkę o moim zdrowiu, ale najpierw coś przyjemnego. Pierwsze pytanie. Jaka była moja pierwsza praca? Moja pierwsza praca to praca w supermarkecie na kasie w Auchan. Nie pracowałam tam długo, bo zdecydowałam się iść na studia. Drugie pytanie. Co sprawia, że na koniec dnia mówisz, to był dobry dzień? Dobry dzień jest wtedy, kiedy coś mi się udało, kiedy nikt mnie nie zdenerwował, nie zestresował i nie odczuwałam lęku. To jest dla mnie udany dzień. Jaka jest Twoja ulubiona emotka? Pytanie trzecie. Wszystkie serduszka. I te złamane, i te pełne. Czego się najbardziej boisz? Myślę, że samotności, biedy i tego, że w życiu sobie nie poradzę. Takie trzy mocne rzeczy. Czy kiedykolwiek farbowałaś włosy? Tak, w liceum dużo farbowałam i na studiach. Następne pytanie. Co tak najbardziej mnie denerwuje? Znieczulica, to, że ludzie nie szanują się nawzajem i wyśmiewają się z słabszych ludzi. Co sprawia, że śmieję się najbardziej? Jeśli mi się coś udało, jakiś dobry żart, fajna komedia lub po prostu ta druga osoba. Co bardziej liczy się dla ciebie, droga czy cel? Dla mnie liczy się cel, ale miło by było, gdyby ta droga była łatwiejsza do tego celu. Jeżeli mogłabyś mentalnie sterować ludźmi, co kazałabyś im robić? Przestać się obrażać. Wolałabyś wygrać w loterii czy pracować w idealnej pracy? Kiedyś chciałam pracować w idealnej pracy. Dzisiaj wiem, że takiej pracy nie ma, więc wolałabym wygrać w loterii. Co cię motywuje do codziennego wstawania z łóżka? Świadomość, że coś miłego wydarzy się w tym dniu, dobry humor i wyspanie.
Czy opinia innych ludzi blokuje cię w działaniach? Kiedyś jak miałam fobię, ludzie bardzo, ale to bardzo blokowali mnie w działaniach i wpływali na moje życie. Teraz już ta fobia jest mniejsza i każdego dnia ludzie blokują mnie coraz mniej. Gdybyś była super bohaterem, jakie moce byś miała? Zmieniałabym negatywne emocje i uczucia na pozytywne, na radosne. Ludzie i ja nie myślelibyśmy w sposób negatywny i nieszczęśliwy. 15. Jaki jest twój ulubiony miesiąc w roku? Czerwiec. Chciałabym też powiedzieć kwiecień. Następne. Co najbardziej cenisz w chłopakach, mężczyznach? Myślę, że opiekuńczość i pracowitość. Wiadomo, że nie wszyscy mężczyźni są opiekuńczy i pracowici, no ale tak ogólnie. Następne pytanie. Czy mężczyźnie wypada płakać? Dlaczego? Jak najbardziej tak. Tak samo są ludźmi i tak samo mają emocje, więc dobrze czasem oczyścić duszę. Następne pytanie. Co jest ważne u mężczyzny? Wygląd czy charakter? Powiem tak, bardzo ważny jest charakter, bo na tym w życiu opieramy się. Choć miło by było, gdyby mężczyzna też był w miarę pasujący nam wyglądowo. Ale charakter przede wszystkim. Jak widzisz rolę kobiet w związku? Tradycyjnie. Po prostu tradycyjnie, choć wiem, że jeśli mężczyzna nie chce tradycyjnej roli jako mężczyzna, no to to się po prostu nie sprawdzi. Ta rola kobiet. 20. Jaka jest twoja największa zaleta? Myślę, że potrafię zrozumieć ludzi w trudnych sytuacjach, trudnych momentach życia. Następne pytanie. Jaki jest twój ulubiony kwiat? Tulipan. Czy wolałabyś znać każdy język, czy umieć rozumieć zwierzęta? Zawsze chciałam znać każdy język, a dzisiaj chciałabym rozumieć zwierzęta, bo zwierzęta dużo potrafią powiedzieć.
Następne pytanie. Jak się relaksujesz? Słucham muzyki, leżę na łóżku lub na dworze, <laughs> siedzę w słoneczku. Tak. Następne pytanie. Czego byś nie zrobiła za żadne pieniądze? Zabiła. Czy jesteś przesądną osobą? Nie. Ostatnie pytanie. Jakie mam relacje z moimi rodzicami? Moje relacje z moimi rodzicami w czasie dzieciństwa były bardzo dobre i na wysokim poziomie. Relacja z moją mamą również była dobra, bliska i zażyła. Po pierwsze, moja mama nie pracowała, więc miała dużo czasu dla nas. Nie martwiła się o zarabianie pieniędzy, ponieważ miała wsparcie w postaci mojego ojca. Więc no, była to relacja spokojna, opanowana. Nasze życie po prostu przebiegało spokojnie. Natomiast w przypadku, kiedy mój tata zmarł, to moja relacja z moją mamą się troszkę zmieniła, weszła na inny poziom. Po pierwsze, moja mama poszła do pracy, miała mniej czasu. Po drugie, już wtedy miała więcej problemów na głowie. Wiadomo, praca, pieniądze, o wszystko musiała jednak sama zadbać. No i na pewno to był czas bardziej nerwowy dla niej, stresujący i trudny. Ja w tym czasie miałam fobię, więc też nie bardzo radziłam sobie z życiem. Miałyśmy różne spięcia w międzyczasie. Był taki czas, gdzie ja po prostu miałam ochotę po prostu wyjść z domu, trzasnąć drzwiami i zniknąć. Teraz z biegiem czasu wydaje mi się, że moje relacje z mamą są dobre. Może nie bardzo dobre, ale dobre. No, raz się dogadujemy, raz nie. To zależy od sytuacji i od sprawy, ale dobre. Wiem, że niektóre osoby nie mają w ogóle relacji z rodzicami albo mają bardzo trudne relacje, ale tutaj jest ok, tylko może już To są takie bardziej relacje na poziomie osoby dorosłej. To nie są już relacje na poziomie dziecka, gdzie ja nie miałam zmartwień jako dziecko. Moja mama wtedy też nie miała aż tyle zmartwień, co ma teraz. Na pewno miała, ale nie co teraz. No i tak, raczej jeśli chodzi o rodzinę, o dziadków, to ja miałam bardzo fajnych dziadków. Ja miałam super babcię. Dużo czasu spędzałam tutaj na wakacjach, na feriach, świętach. Więc ja wspominam, jeśli chodzi o rodzinę, bardzo, bardzo pozytywnie. No. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Jeszcze pokażę Wam moje kwiatki. A co do spraw zdrowotnych, przyszły wyniki, tak jak się spodziewałam. Mam torbiele na wątrobie, na nerkach, małe, do kontroli. Mięśniaczki też wyszły. Śledziona i trzustka jest w porządku. Drogi żółciowe też są w porządku. Węzły chłonne jamy brzusznej i miednicy też są w porządku. Nadnercza prawidłowe. Pęcherz w porządku. Doły kulszowe też. No to się cieszę. Nic złego tam nie ma. Tylko czeka mnie całe życie obserwacja. Już Wam pokażę. Chcecie, to sobie przeczytajcie. Nie chcecie, to nie. Możecie sobie zatrzymać. Już nie będę się tam bardziej w to zagłębiać.
Szpinak mi się nie zmieścił do sałatki, więc zrobię go na masełku, na patelni, do obiadku, do kartofli i do rybek.
Dają sobie radę, rosną. Te też sobie dają radę po tych wszystkich deszczach. Ten sobie super daje radę. Taki mamy ładny kwiatuszek. Będziemy wieszać.